Dlaczego Columbina odeszła od Fatui? Więc zostało oficjalnie potwierdzone, że odeszła od Fatui. Devowie nawet dali ją na zdjęciu z innymi archonami z okazji szóstej rocznicy, co rozgniewało subreddit od Fatui i teraz Columbinę nazywają tam zdrajcą. A powód, dla którego odeszła od Fatui, jest dość prosty. Nod-Krai jest jej regionem, który jest mocno połączony z księżycem, a Columbina jest Moon Maiden, co po polsku oznacza oblubienica księżyca. Więc Nod-Krai jest jej domem, miejscem, z którego pochodzi. A przepowiednia głosi, że bogini księżyca kiedyś powróci. No, a powodem, dla którego głównie odeszła od Fatui, jest to, że Fatui od teraz chcą czerpać moc z księżyca, co prawdopodobnie zniszczy bądź uszkodzi księżyc, a Columbina na to po prostu pozwolić nie może. Więc odeszła od Fatui, by ratować swój dom przed katastrofą, jaką szykują na niego Fatui. Bo Nod-Krai bez księżyca po prostu przestanie istnieć. Dlatego Columbina musi chronić swój księżyc za wszelką cenę.